Cześć! W tej części filmu przedstawię przedwzmacniacz Thomann FetAmp. Jest to dodatkowy przedwzmacniacz mikrofonowy zrealizowany na dwóch parach tranzystorów polowych. Znajdzie on zastosowanie wszędzie tam, gdzie z mikrofonu wychodzi sygnał o bardzo niskim poziomie. A więc do współpracy z mikrofonami o małej czułości będą to mikrofony dynamiczne cewkowe, a najczęściej mikrofony dynamiczne wstęgowe. To urządzenie nie nadaje się do zastosowania z mikrofonami pojemnościowymi. A to z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że urządzenie wymaga zasilania fantomowego, którego nie przekazuje na wejście mikrofonowe, a więc mikrofon pojemnościowy podłączony do tego przedwzmacniacza nie byłby zasilany napięciem fantomowym czterdzieści osiem woltów. I już w tym momencie można powiedzieć, że mikrofon pojemnościowy nie będzie w ogóle pracował. A druga sprawa, mikrofony pojemnościowe posiadają na tyle silny sygnał, że nie wymagają dodatkowego wzmocnienia. To urządzenie montuje się pomiędzy mikrofon a przedwzmacniacz mikrofonowy. Można powiedzieć, że jest to taki przed-przedwzmacniacz, a więc pre-preamp. Niektórzy nazywają go boosterem. Taki dodatkowy środek, aby uzyskać sygnał silniejszy wychodzący z mikrofonu. Po co to jest? Sygnał o niskim poziomie, który będzie wychodził z mikrofonu o małej czułości, podany bezpośrednio na przedwzmacniacz o małym wzmocnieniu, czyli na przykład znacznie poniżej sześćdziesięciu decybeli, będzie wymagał silnego wzmocnienia i wtedy pokrętłem gain przekręcamy w prawą stronę, powodując silniejsze wzmocnienie na wejściu przedwzmacniacza. Tym samym większość przedwzmacniaczy będzie generowała wysoki poziom szumów własnych. Zastosowanie tego dodatkowego przedwzmacniacza Thomann FetAmp powoduje, że sam ten przedwzmacniacz dodaje nam dodatkowe wzmocnienie sygnału wychodzącego z mikrofonu. I tak spoglądając na parametry i możliwości tego przedwzmacniacza, mamy jedno wejście, jedno wyjście, obydwa w formacie X L R.
Do jednego z nich podłączamy mikrofon, a z drugiego podłączamy kabel do właściwego przedwzmacniacza. Moim zdaniem najlepiej ten przedwzmacniacz Thomann FetAmp podłączyć bezpośrednio do mikrofonu, o ile jest taka możliwość, o ile jest na to miejsce, to wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest najlepsze, ponieważ dalej już kablem sygnał wstępnie wzmocniony pójdzie do właściwego przedwzmacniacza, czyli nie jest to sygnał o niskim poziomie, który byłby bardziej narażony na powstawanie zakłóceń w kablu. A zastosowanie tego przedwzmacniacza Thomann FetAmp w bliskiej odległości od właściwego przedwzmacniacza, a daleko od mikrofonu, spowoduje, że sygnał płynący od mikrofonu do urządzenia FetAmp będzie to sygnał o bardzo niskim poziomie i tutaj ryzyko wystąpienia większych zakłóceń wydaje się być większe. Czy poziom tych zakłóceń będzie słyszalny? Tego nie wiem. Prawdopodobnie będzie to minimalna różnica, no ale tak jak już mówiłem w mojej serii filmów o mikrofonach, gdzie można sobie pooglądać i posłuchać w zakładce playlisty, tam są właśnie moje filmy o mikrofonach, jest czterdzieści filmów. Tam też zawsze powtarzam, że dbałość o wszystkie szczegóły, nawet z pozoru te nieistotne, powoduje, że efekt końcowy będzie maksymalnie zbliżony do ideału. Wejść, wyjść liniowych tutaj nie ma, gitarowych też nie. Tak jak już mówiłem, jest tylko wejście i wyjście. Służy do podłączenia mikrofonu, a z drugiej strony przedwzmacniacza mikrofonowego. Impedancja wejściowa dla wejścia mikrofonowego to dwadzieścia kiloohmów. Jest to bardzo wysoka impedancja, czyli tutaj nawet mikrofony o bardzo dużej impedancji będą bardzo dobrze pracować, ich sygnał będzie dobrze wzmocniony i właśnie głównie do takich rozwiązań jest ten przedwzmacniacz przewidziany. Wzmocnienie to powyżej dwudziestu ośmiu decybeli dla impedancji źródła wynoszącej trzy kiloohmy. Nie ma danych dotyczących zniekształceń, jakie wnosi to urządzenie. Wykonywałem nagrania próbne, gdzie zastosowałem dwa identyczne mikrofony. Podłączyłem jeden mikrofon do tego urządzenia Thomann FetAmp, a następnie do przedwzmacniacza, a drugi mikrofon bezpośrednio do takiego samego przedwzmacniacza, bez użycia przedwzmacniacza FetAmp. I co się okazało? Po ustawieniu identycznych poziomów zapisu, poziom szumów, który udało mi się wyłapać w obydwu przypadkach, był identyczny. Nie używałem do tego żadnych oscyloskopów ani nic w tym rodzaju.
Było po prostu nagrane i porównywałem widma sygnałów, powiększając je w pionie obydwa o tyle samo. No i poziom tych szumów w obydwu przypadkach był identyczny. Można więc przyjąć, że przedwzmacniacz Thomann FetAmp generuje pomijalny poziom szumów własnych, bo nie można mówić o tym, że nie generuje. O ile istnieją w urządzeniu jakiekolwiek elementy aktywne, w tym przypadku są to niskoszumowe tranzystory polowe, dwie dobrane pary, to zawsze jakiś poziom szumów elementy aktywne będą generować. Natomiast pytanie, czy ten poziom szumów jest słyszalny? W tym przypadku zdecydowanie mówię, że nie słychać żadnych dodatkowych szumów wnoszonych przez to urządzenie. Tak jak już na początku mówiłem, to urządzenie służy tylko do współpracy z mikrofonami pasywnymi, które nie wymagają zasilania fantomowego, natomiast samo to urządzenie wymaga podania zasilania fantomowego. Tutaj jest tłumaczenie parametrów, które podaje producent, więc jest wszystko to samo, o czym mówiłem. Dodatkowo jeszcze wspomnę, że pasmo przenoszenia od dziesięciu herców do pięćdziesięciu kiloherców, czyli można przyjąć, że o wiele szersze niż jakikolwiek mikrofon jest w stanie przenieść. Z tego wynika, że to urządzenie nie będzie nam okrajać sygnałów, które przychodzą z mikrofonu. No a tutaj już oryginalne, zeskanowane z instrukcji obsługi w języku angielskim, te same parametry. Wygląd urządzenia bardzo fajnie wykonane, niewielkie, miniaturowe urządzenie. Z jednej strony mamy właśnie gniazdo do podłączenia mikrofonu, a z drugiej strony wtyczka do podłączenia do przedwzmacniacza. No i przy okazji omawiania tego dodatkowego przedwzmacniacza, pre-preampu, Thomann FetAmp, może warto wspomnieć, że istnieje wiele typów tego rodzaju urządzeń. Większość z nich wygląda podobnie jak Thomann FetAmp, natomiast istnieją również inne. To właśnie urządzenie z prawej strony ekranu firmy Fredenstein typu Hyperlifter jeden. To bardzo ciekawe rozwiązanie, zapakowane w solidne kartonowe opakowanie. Po otwarciu mamy instrukcję obsługi, taka dość uproszczona, właściwie niespecjalnie tam wiele jest. Dodatkowo zapakowany w fajny woreczek z jakiegoś materiału. Wygląda to naprawdę fajnie i profesjonalnie.
Samo urządzenie w metalowej czerwonej obudowie. Po lewej stronie gniazdo do przyłączenia mikrofonu, a po prawej stronie do dalszego przesłania sygnału do przedwzmacniacza. Dwa pokrętła znajdujące się na obudowie to przełączniki obrotowe wielopozycyjne, gdzie lewym przełącznikiem ustawiamy wzmocnienie sygnału, a prawym impedancję wejściową. Pasmo przenoszenia od dwudziestu herców do osiemdziesięciu kiloherców, a więc również w przypadku tego urządzenia nie będzie żadnego okrajania sygnałów wychodzących z mikrofonów, dlatego że zazwyczaj te mikrofony posiadają pasmo przenoszenia nie schodzące poniżej dwudziestu herców i powyżej dwudziestu kiloherców. Zniekształcenia poniżej dwóch setnych procenta. Urządzenie prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, natomiast po wykonanych próbach odesłałem je z powrotem do sprzedawcy. Okazało się, że generuje jakieś chrobotanie. Mimo zastosowania wysokiej jakości kabli, te szmery nadal występowały. W porównaniu z Thomann FetAmp tam nie było żadnego chrobotania. Mogłem zastosować nawet kable niższej jakości i nie było żadnych problemów. Zachęcam do oglądania kolejnej części filmu. Tym razem będzie to karta dźwiękowa R M E DigiFace U S B. Karta wyposażona w trzydzieści dwa wejścia i trzydzieści cztery wyjścia. Zachęcam i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!